W sumie jestem ciekawy, czy jak...
Dobra, halo, halo. Dzień dobry, witamy w grze G T A pięć. <laughs>
<laughs>
Tak, witamy. <laughs> I przeżył. Jest ze mną, jest ze mną LIFO
Siema.
i Filipas.
Witam, witam.
Lądować czy nie?
Zaznaczę ci, zaznaczę ci miejsce, gdzie mógłbyś tam, nie wiem, coś zrobić. Mo- Możemy zrobić e, uzbrojenie, to od razu polecisz tam. Chyba strzelec wyborowy jest najlepszy z tego, co patrzyłem, ponieważ ma snajperkę.
A ja broni dobrych nie mam.
Nie, nie potrzeba.
<laughs> Nie potrzeba.
Dobra, będę śledził sam helikopter.
A mogę go znokautować?
Nie, nie, nie wiem, co się stanie wtedy.
<laughs> Filip, jesteś tam? <laughs> Patrz, on się wbije w to.
Jest.
O, ty, myślałem już.
Daleko on będzie tak leciał?
Może daleko, może wcale nie tak daleko. To was też tak gadał? Chłop, czy tylko do mnie?
No. Też.
To nas też.
No to Paweł, rozmawiałeś sam ze sobą. Jak to było?
Ty patrz, i patrz jak tylko...
Paweł, poinformuj Pawła, a znaczy Kornel, powiedz Kornelowi, żeby e, powiedział Kornelowi, czy coś?
A było coś takiego. Ale kto tak powiedział? A, Filip, Filip.
Filipek.
Było coś takiego.
Kiedy? Że jak?
<laughs>
Powiedz Kornelowi, żeby powiedział Kornelowi.
Ej, strzelają do nas.
Napisałem do Pawła.
Uciekaj.
<laughs> Czekaj, bo...
Nie leci się?
Ej, ej.
Wsparcie powietrzne leci.
<laughs> Nie no.
<laughs> Jak syn?
Ej. Co teraz?
Co tam, zeszliwa?
Na F ciśnij.
Nie da się.
Jezus Maria, co ten śmigłowiec tam robi? Chyba że on tam wylądował? Nie no, leci. Ale powoli.
Szybciej.
Wyskoczysz tam.
I to szybciej będzie?
Będzie szybciej. Wyskakuj.
Ej! Ej! Zahaczyłem! Zahaczyłem o ten!
<laughs> O, jestem, dobra. Ej, i co teraz, muszę strzelać się?
I tam masz kask tam taki. Albo
A ja muszę to po cichu?
podnieś to po prostu. Nie musisz. Jesteś w stroju. No i teraz wiesz, takie sru zrób na dół.
I co teraz? Skoczyć?
A czemu nie? Eee, nie wziąłem, skończyły mi się spadochrony.
Gdzie jesteś już?
Mi też. Ej! Mi też! No nie!
A jak, jak otworzyć ten spadochron?
E, myszką albo F.
No czemu mnie oszukałeś?
To i to działa. <laughs> Ja się Teraz będziemy robić...
Nie?
Eee, co możemy zrobić?
<laughs> Nie! Co? Ej, co, kto mnie zabił? Ej, czemu?
<laughs> Od upadku umarłeś.
Ale z ciebie lamus. Ale co? Nie, ty mnie zabiłeś chyba.
Od upadku umarłeś. Nie, nie, nie zabiję ciebie.
Nie?
Bo jak jest samolot w ruchu, to ciebie katapultuje, nie?
A ja myślałem, że jak wpadnę do wody, to mi się nic nie stanie.
To, to wpadłeś do płytkiej wody. To nie jest Minecraft.
Huh.
O, pięknie to wyglądało! Nie wiem, jak ty żeś to zrobił.
Ale... <laughs> Ale czemu? Ja to tylko mam nagrane ze swojej perspektywy, nie?
No bo po prostu sobie ja sobie ten...
No opowiadaj, opowiadaj.
Eee, lecę. Już mam ten. Się zatrzymywasz, nagle ty wysiadasz pół sekundy przed tym, jak się zatrzymuje. Lecisz w kosmos, znikasz w ogóle z ekranu, sobie idę do kosatki i z mi przed mordą upadasz i umierasz.
Ej, roz... <laughs> Co ty zrobiłeś?
A jednak się pojawiło w zupełnie innym miejscu niż zwykle, chyba. A nie, pojawiło się bardzo blisko domu Franklina.
Siadaj. Chciałem po cichutku.
O! Się pchasz. Nie ma tu. Idź się dalej tędy, to się spotkamy być może, jeśli tam nie będzie, gdzie ja idę.
Ja lewo, ty prawo.
Nie ma. A, bo to ty masz szczęście. Pierwszy raz mi się zdarzyło, że ktoś mi się zbagował w ścianie.
Ty, ale wiesz, jak mi się udaje?
Przyszliście stamtąd? Tak, wy przyszliście stamtąd. Tego ostatniego nigdy nie potrafię znaleźć.
No.
Dobra. Zaraz wychodzimy stąd. Chyba wszyscy nie żyją.
Jak go ukraść? Jak go ukraść?
<laughs> On wszedł i w ścianę.
E.
Nie działa.
Mam.
Jest, poszło.
To nie wiem, czy ja, czy ty?
Chyba ty.
Ty, Paweł.
Teraz trzeba uciec, nie?
A, teraz wychodzimy. Tam jest w maszynowni jeden w silniku zbagowany. Zabawy, ja lecę po główne.
Ale jak my mamy przeciwpancerny, to jak?
Mów, co mam robić.
Dobra.
Paweł tam bawa się z Filipkiem w to.
Coś wziąłem. Mamy jedną kartę dostępu, ale potrzebujemy jeszcze inną. Dobra, chodź tędy. I uważaj na tego z czachą, nie? Bo on jest najgorszy. Na niego nie, nie wchodzimy, bo jest ponoć ciężko. Czekaj, czekaj. Czekaj. Dobra, szybko, szybko. Dobra. Czekaj, i teraz tak. Widzisz tych dwóch?
Ta.
Ja biorę tego po lewej, a ty po prawej i czekaj, na trzy. Raz. Masz już? Masz go? Halo.
Mam.
Raz, dwa.
Mam.
Dobra, udało się. Czekaj. Czekaj, czekaj. Czekaj. Kurde. Dobra. Udało się. Ale nie mamy kart dostępu w ogóle, wiesz? Czekaj.
I co teraz?
Mamy dwie.
Mamy dwie? A kto ma jedną?
Tak.
Ty.
Ale to musisz ze mną chyba.
Ja mam drugą. A nie wiem, czy to nie zadziała w ten sposób.
Czekaj, bo tu jest ten pierdziel.
Dom jest w miarę czysta droga i wiem, że na dole jest łup. W sensie niedaleko mnie jest, nie?
Ej, musisz podejść i w tym samym czasie. Raz, dwa, trzy.
Klikam.
E, czekaj. E, prawym, tak? Raz, dwa, trzy. Wcisnąłeś?
No, raz, dwa, trzy.
Czekaj. Czekaj, czekaj.
No wciskaj. No co robisz?
Którym?
Praw, lewym i na trzy. Raz, dwa, trzy.
Pakowane.
I co?
Nie ma tu obrazów?
Jest.
Nie ma.
I chodź tu, pakuj. Co tam możesz. Dobra, to wszystko tutaj?
O.
Jeszcze możesz coś?
Nie no, elegancko.
Którym się zbiera? Lewym czy prawym?
Ja, e, lewym, lewym, lewym.
Dobra, jeszcze.
Tym, tym co klikasz normalnie.
Jeszcze, jeszcze mam torbę. Ja jeszcze mam torbę, więc na spokojnie. Filip, pewnie też masz jeszcze dużo miejsca, nie?
Ja nie mam nic w ogóle chyba że zebrane.
Czekaj.
Gdzie idziemy?
Czekaj, powoli, powoli, powoli. Byśmy się nie spalili.
Typ są.
No właśnie, tylko nie wiem gdzie.
Więcej się pojawi teraz typów.
Jak latarkę wyłączyć?
E.
Wyłącz to! Nie, po... nie czekaj. Czekaj.
Typ.
Dobra. Czekaj, powoli, powoli. Czekaj, bo tu będą jakieś drzwi, ale... Tu jest jakaś kamera niby. Czekaj, nie wychodź tak. Gdzie jest ta kamera niby?
Typ idzie. Typ.
Dobra, tu tak...
Co teraz?
Nie, ja tak wszedłem, wiesz, żeby przed nim uciec.
Mały łup mamy, za mały, czy nie?
Czekaj, czekaj, bo on tu będzie szedł. Chyba.
Chodź.
Czekaj, czekaj, powoli, powoli, nie pchaj mnie.
Kolejny idzie. Dwóch ich jest.
Widział nas? Zdjąłeś?
Ta.
Dobra, dobrze, dobrze.
Łup ma. Dobra. Chyba ammo, bo.
Nie wiem, co trzeba, żeby to otworzyć.
Co teraz? Kolejny idzie. Kolejny idzie.
Dobra.
Co teraz?
Nie, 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 jeszcze nie, nie, nie opuszczamy.
Co się stało?
Jak to ubrałeś?
Gdzie? Ale powoli, powoli.
Ej, możemy to zrobić w sumie, bo ich nie jest aż tutaj tak dużo.
Ej, no bo...
Tylko przed grubym musimy uciekać.
Ale czekaj, bo to jest jeszcze coś można ukraść tutaj, nie?
Typy.
Ej, bo ktoś chyba wykrył nas, wiesz?
No.
Tylko nie wiem, z czyjej przyczyny.
Ktoś was wykrył.
Czy nas, czy ciebie?
No was. Bo mnie nie, nie miał kto. Uciekamy stąd i potem zbieramy w hangarze?
Dobra, no to no, nie no, robimy. No można, ale za, zabijmy, w sensie bierzmy co trzeba, wszystko.
Szacha, szacha.
To uciek...
Przeczachą spierdzielamy, on jest wolny.
nie.
Kończy, ponieważ mi nawet pieniędzy nie przelało.
Jak to?
No, mi nic nie przelało.
Mi przelał teraz. A my nie możemy się zabić nawzajem, tak?
Możemy.
Nie. Nie da się.
Tak się nie da. Da się.
No jednak się da. Ale to tylko z takich.
Ja chciałem na pięści się bić. Chodź, Paweł, na pięści.
Ale co, zdjąłeś ten?
Na pięści się nie da chyba.
Da się. Pa.
Teraz dopiero. Dawajcie na pięści.
Ty, czemu nie, nie mogę ciebie trafić w ogóle? A że z pistoletem? Tak pedalsko?
Na pięści.
Ale to na pięści?
No.
No na pięści chciałem.
No ale to ja nie mogę cię trafić wtedy.
<laughs>
No to jak? No to nie, no to tak się nie bawimy. E, to ja strzelam po bokach.
Chodź tu.
Trzeba zabić Glifera.
Ale, ale słabe to było z twojej strony. Za obejrzenie widzowie, zostawcie łapkę w górę. Cześć!